Monika Andrzejczak, dobry wieczór. Do Polski na krótko wrócił upał. Jutro zostanie jeszcze we wschodniej części kraju, a od zachodu zmiany. Przed nami bardzo ciepła noc, co najmocniej odczujemy od Mazowsza po Podkarpacie. W wielu miejscach zachodniej połowy kraju pojawią się przelotne opady, a nawet burze z silnym wiatrem. Poza burzami bardzo mocne porywy da się odczuć także w górach. W Tatrach halny rozpędzi się nawet do stu dziesięciu kilometrów na godzinę. Jutro będą się rozwijały deszczowo-burzowe chmury. Niektóre burze mogą być gwałtowne, z niebezpiecznym wiatrem, z ulewami, a nawet z gradem. Przy czym najmniejsze prawdopodobieństwo tych groźnych zjawisk będzie na wschodzie Polski, gdzie najdłużej utrzyma się słoneczna i upalna pogoda, a od zachodu ma się robić chłodniej. Poza burzami silniejszy wiatr poczujemy na południu aż po centrum. W sobotę w wielu regionach popada i zagrzmi, ale nie przez cały dzień. A w niedzielę sporadyczny deszcz albo burze mogą się pojawiać od Warmii przez Mazowsze po Podkarpacie. No i będzie ciepło, choć bez skwaru. Do zobaczenia. Monika Andrzejczak, dobry wieczór. Na zegarach dziewiętnasta dwadzieścia dwa, na termometrach w Poznaniu trzydzieści stopni. Ale u nas w Warszawie niewiele mniej, dwadzieścia dziewięć. No ale to Poznań jest w tej chwili najcieplejszym miejscem w Polsce. A, a dla odmiany w Szczecinie jest najchłodniej, tam się już rozpadało i na Nizinie Szczecińskiej termometry pokazują już poniżej dwudziestu stopni, niewiele poniżej dwudziestu, bo dziewiętnaście, ale jednak jest wyraźnie chłodniej. No idą do nas te deszczowe chmury, pojawią się w pierwszych godzinach właśnie na Pomorzu Zachodnim, potem będą obejmować kolejne. Trochę się uspokoi, jeśli gdzieś w niedzielę popada, to tylko od Warmii przez Mazowsze po Podkarpacie. No i to już będzie lato bez skwaru, takie lato z umiarem. Do zobaczenia.